Jeżeli zastanawiasz się, jak się zabrać za wypięcie głównego układu hybrydowego, a dokładnie odpięcie baterii układu hybrydowego w Twojej Toyocie, nie wiesz, jak to zrobić, to zapraszam do filmiku, w którym coś o tym opowiem. Cześć, czołem, Kluski z takie zasady, witajcie, zawołanie kanałowe musi być. I już przechodzimy do rzeczy. Słuchajcie, oczywiście robi się to z wnętrza. Nie mówię o tym kurdupelku, tym małym akumulatorku, który też w innym filmie pokazywałem, bo to jest prosta sprawa z bagażnika. Natomiast jeśli chodzi o ten główny akumulator, jak widzicie, mam tutaj asystenta. <laughs> Słuchajcie, jak kojarzycie lub nie, tutaj na dole znajdują się, znajduje się kratka, która służy do yy, oczywiście chłodzenia układu, no, układu hybrydowego, tak naprawdę baterii, tak? Układu hybrydowego, które znajdują się właśnie pod tylną kanapą. I to jest temat, który omawiałem gdzie indziej, może gdzieś tutaj link wrzucę, jeżeli będziecie mieli problem właśnie, a raczej lepiej, żeby go uniknąć, to sobie go czyście i ten filtr tutaj nie ma problemu. Ale wam teraz pokazuję, jak to wygląda, jeśli chodzi o ten, o tę kwestię wypięcia. Troszkę nam się akustyka zmieni. Muszę wejść do, do bagażnika i poskrzypić na kanapie. Zobaczcie. Widzicie teraz? To jest właśnie klapka, do której musicie się dostać. E, ja mam tutaj jakiś nożyk na podorędziu, żeby jakoś nie masakrować tego plastiku. Po prostu trzeba ją sobie podważyć. Hop, i ona po prostu zwyczajnie wychodzi. Żadna filozofia. I teraz zobaczcie. Tu jest, że tak powiem, clue programu. Jak widzicie, jest ostrzeżenie. Wszystko wyraźnie widać. I to, co trzeba zrobić, to popatrzcie. Po prostu należy podciągnąć do góry, czyli w ten sposób zrobić i pociągnąć do siebie. I tak naprawdę nie ciągniemy jakby całości, bo to jest taki mechanizm, zobaczcie, takiej dźwigni, która po prostu wypina nam tą jakby taką wtyczkę wielką, tak? No i co trzeba zrobić? Jeżeli skończycie jakieś tam działania, pracę w sam, przy samochodzie, zwyczajnie odwracamy proces, czyli wpinamy ją sobie, przekręcamy i zapinamy w dół. I to jest wszystko. Tadam! Tyle z mojej strony. Myślę, że warto jednak z tego korzystać, jak jakieś naprawy przeprowadzamy, szczególnie związane z elektryką. Po co ryzykować? Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji, jeżeli coś się spodobało, kciuk w górę. Pozdrawiam i bądźcie gdzie? Bohaterami? Tak, we własnych domach i również przy samochodach. Cześć!